Zbigniew Herbert. Domysły na temat Barabasza. Co stało się z Barabaszem? Pytałem. Nikt nie wie. Spuszczony z łańcucha wyszedł na białą ulicę. Mógł skręcić w prawo, iść naprzód, skręcić w lewo, zakręcić się w kółko, zapiać radośnie jak kogut. On, imperator własnych rąk i głowy. On, wielkorządca własnego oddechu. Pytam, bo w pewien sposób brałem udział w sprawie. Zwabiony tłumem przed pałacem Piłata krzyczałem, tak jak inni. Uwolnij Barabasza, Barabasza! Wołali wszyscy. Gdybym ja jeden milczał, stałoby się dokładnie tak, jak stać się miało. A Barabasz być może wrócił do swej bandy. W górach zabija szybko, rabuje rzetelnie. Albo założył warsztat garncarski i ręce skalane zbrodnią czyści w glinie stworzenia. Jest nosiwodą, poganiaczem mułów, lichwiarzem, właścicielem statków. Na jednym z nich żeglował Paweł do Koryntian. Lub, czego nie można wykluczyć, stał się cenionym szpiclem na żołdzie Rzymian. Patrzcie i podziwiajcie zawrotną grę losu, o możliwości, potencję, o uśmiechy fortuny. A Nazareńczyk został sam, bez alternatywy, ze stromą ścieżką krwi.